Sztuczne oferty pracy to ogłoszenia w naszej firmie, które tak naprawdę w rzeczywistości nie istnieją. I już podaję Wam trzy powody, dlaczego ta strategia, którą wdrażają sprytne firmy, takie jak nasza, jest genialna. Po pierwsze, im więcej aktywnych ogłoszeń, tym bardziej wygląda, że nasza firma się rozwija. Konkurencja czuje nasz oddech, inwestorzy się cieszą, a inni kandydaci z zewnątrz po prostu chcą tu być, bo jest praca. Po drugie, kontrola. Kiedy nasi ludzie widzą nowe rekrutacje, to przypomina im się, że nie ma ludzi nie do zastąpienia. Więcej strachu równa się większa efektywność. A? I teraz po trzecie i najważniejsze, kradzież pomysłów. Wysyłamy aplikującym zadania rekrutacyjne w stylu: jak poprawiłbyś naszą kampanię marketingową? Oni odrabiają pracę domową za nas, a my bezkarnie wdrażamy ich pomysły. Zero zatrudniania, zero kosztów, same korzyści, win-win. Oczywiście dla nas.
A ile powinniśmy dodać tych sprytnych ogłoszeń?
Tyle, ile się da. Jakieś pytania? Dość już pytań. Wracajcie do pracy. Raz, raz.